Witam wszystkich serdecznie na dzisiejszej premierze o królikach. Moi kochani, dzisiaj sobie porozmawiamy o świerzbie ucha. Co to jest? Także, moi kochani, zaczynamy premierę, zostawiamy łapę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz, no co jeszcze zostawiamy? <laughs> No wszystko. Możemy pomachać Śnieżce na dzień dobry. No i możemy rozpocząć dzisiaj tą piękną premierę o króliczkach. Także lecimy.
Moi kochani, no to zaczynamy. Gdzie ja mam? Dobra. Wszystko jest tu ok, nic tu nie ma, żadnych... Wszystko działa, ok. <laughs> Moi drodzy, wszystko jest w porządku. No to co? Już możemy sobie spokojnie zacząć. Czyli tak. Świerzb uszu. Jest to dość częsta choroba pasożytnicza wywołana przez roztoczne, najbardziej z rodzaju Psoroptes cuniculi. Wiecie, co to jest? No to już było o tym ogólnie. To jest taka choroba o takim robaczku, który... No. Chropetes cuniculi w nawiasie żywi się łupieżem. I koniec nawiasu. Roztoczne zagniedzenie się w uchu i żywi się wydzieliną płynu tkankowym i krwią. Po pojedynczym osobnikom żyje przeciętnie 40 dni. Samica składa około 100 jaj już od 9 do 11 dni. Następne pokolenie jest gotowe do rozrodu. Objawy. Teraz to. Łupież i egzema, podtrzymywanie uszu, silny swet, czekajcie, bo tu nic nie widzę. Silny swąd, przewikłanie głowy, zaburzenia, brązowo-czarno wydzielina ucha w środku. Przy silnych zakażeniach obojętne może być ucho po zewnętrznej stronie. Głowa szyi i bark ucha może być także zapaleniem ucha wewnętrznego. Żeby dokładnie określić pasożyta, lekarz powinien pobrać zeskropioną zaraz, bo się, aha, tu jestem, dobra. I obejrzeć ją pod mikroskopem. Najczęściej stosuje się inwermektywne. Tak.
No to jest taki jakiś tam, już wam mówię, w zastrzyku lub płynu do smarowania uszu biotylon, tak. Świerzb w temperaturze od 22 do 25 stopni potrafi przeżyć w ściółce około 10 dni. Dlatego bardzo ważne jest wymiana siana, żwirku, dokładne umycie klatki. Klatki? <laughs> Nie, bo ja się coś tam pogubiłam. No i najlepiej gorącą wodą z octem. Musimy umyć też wszystkie miseczki i zabawki. Tą chorobą mogą się zarazić inne zwierzęta domowe, na przykład pies, kot, świnka morska, koszatnik itp. Rzadko człowiek. Czyli teraz, moi kochani, to jest coś takiego. Człowiek może się oczywiście też pewnymi chorobami króliczymi zarazić, ale tak jak jest tu napisane, że rzadko człowiek może mieć coś takiego. Także no, Śnieżka się położyła. Już ma dość. <laughs> No, o, zobaczcie, jak się rozłożyła. Także moi kochani, to jest właśnie tematyka na dzisiaj, żebyśmy pamiętali, że jeżeli no, czasem możemy zaglądnąć królikowi właśnie w ucho, zobaczyć, czy tam nie ma jakichś właśnie ciemnobrązowych czy brązowo-ciemnych <laughs> barw, oczywiście brudu. Jeżeli są, no to oczywiście nie będziemy czyścić tego sami. Nie wolno nam, ze względu na to, że możemy uszkodzić w uchu bębenek. Bo nie wiemy, do którego momentu możemy to włożyć, tak? Idziemy po prostu do weterynarza. Weterynarz sam to robi. Nigdy nie robimy my tego, ze względu na to, że możemy urazić królika w ten sposób oczywiście, nie? A no wiadomo, nikt by nie chciał, żeby taka sytuacja się wydarzyła, moi drodzy. Także za każdym razem coś się dzieje, jak już to mówiłam, jedziemy do pani doktor, do pana doktora, weterynarza od króliczków. I co? I wtedy będziemy wiedzieć, co się dzieje. Moi drodzy, ja dzisiaj miałam wypadek w pracy. <laughs> Proszę, mam tutaj taki, może tu wam pokażę, o, zobaczcie.
Taka rana mi się, znaczy kroiłam i mi się taka duża rana zrobiła. Widzicie to? Ja po prostu w stronę tą kroiłam, w tą. I po prostu w tą stronę o mało bym sobie całego palca nie rozwaliła. Zobaczcie, jaka to jest rana. Zobaczcie. A tu jeszcze mi w ogóle krew leci. O, to... No, ona ogólnie jeszcze będzie leciała. Będzie leciała, bo to jest duża rana i ja miałam popryskaną taką specjalną, takim specjalnym lekiem, żeby się zakleiło, bo wcześniej jak otwierałam, robiłam po prostu palec na prosto, to po prostu mi się skóra otwierała. No to nie jest przyjemny widok. Nikomu tego nie polecam. No i niestety mi się po prostu tutaj troszeczkę skóra ściemniała u góry, ale no jeszcze jak naciskam, wiadomo, naciskać nie można ze względu na to, że no ja tu widzę, że mi chyba woda już tylko leci tam bardziej, bo krew już jakby zaschnęła. Może po prostu teraz ten syf mi wylatuje, zobaczcie. No nieprzyjemny widok z jednej strony, nie? Słuchajcie. Tutaj jest taka wielka rana. Także... O. No dobra, moi kochani, nie będę was obrzydzać. Żegnamy się, widzimy się dopiero w lutym. 1 lutego prawdopodobnie. Także dzięki, że byliście. Życzę wam spokojnej nocy. Super środy, fajnego czwarteczku i super piąteczku. Także jeszcze raz dziękuję, że byliście i do następnego. Pa!